Gratulacje! Masz własny biznes. Otwieramy? A co z narzędziami do obsługi sprzedaży? Urząd Skarbowy każe kupić urządzenie fiskalne, ale czy kasa fiskalna to będzie dobry wybór? Uważaj! Kasa fiskalna nie przyjmuje płatności bezgotówkowych, aby nie tracić pięćdziesiąt procent klientów. Dzierżawisz terminal i dodatkowo za niego płacisz. Kasa fiskalna jest online tylko, jeśli zorganizujesz dla niej internet. Kasa fiskalna nie wspiera cię w wystawieniu tak podstawowego dokumentu jak faktura. Kasa wie wszystko o sprzedaży, ale tą wiedzą podzieli się tylko z Urzędem Skarbowym. Ponosisz koszty, liczysz straty, masz dość. Głowa do góry, nie jesteś skazany na przestarzałe rozwiązania. Mamy alternatywę. iPOS. Kompleksowe rozwiązanie all-in-one, które zamówisz online wraz z usługą wdrożeniową. Oto kasoterminal iPOS. Śmiało, otwórz. Dzięki wbudowanej łączności G S M wszystko jest już gotowe do pracy. Kasoterminal to urządzenie fiskalne i terminal płatniczy w jednym. Praca z iPOS jest łatwa i przyjemna, zupełnie jak obsługa smartfona. iPOS to wygoda nie tylko dla Ciebie, ale i dla Twoich klientów, którzy mogą zapłacić gotówką, kartą, zegarkiem czy telefonem. A Ty nie dzierżawisz dodatkowego terminala i nie obsługujesz dwóch osobnych urządzeń. Paragony, faktury, rachunki, zwroty. Kasoterminal obsługuje każdy rodzaj dokumentu. A co jeśli prowadzisz restaurację? iPOS pomoże zapanować nad wszystkimi etapami zamówienia w restauracji. Stacjonarny kasoterminal może działać jako samodzielne urządzenie lub współpracować z mobilnymi kasoterminalami iPOS. Twój kelner na mobilnym kasoterminalu przyjmie zamówienie, które trafi bezpośrednio na kuchnię, a menadżer zobaczy je na stacjonarnym iPOSie. Mobilne kasoterminale potrafią to, co stacjonarne. Przyjmują płatności gotówkowe i bezgotówkowe, wystawiają paragony i faktury oraz mają wbudowaną łączność. Kelner może zrealizować cały proces sprzedażowy na jednym przenośnym urządzeniu. Co więcej, rachunek otwarty na jednym kasoterminalu możesz zakończyć na innym. Twoi klienci zamawiają posiłki z dostawą? Wprowadzaj przyjęte zamówienia lub udostępnij klientom menu swojej restauracji przy pomocy sklepu internetowego stworzonego kilkoma kliknięciami w panelu iPOS. Następnie przekaż zamówienie na mobilny kasoterminal dostawcy. Twój kurier wyposażony w kieszonkowy iPOS przejmie zamówienie ze wszystkimi pozycjami oraz adresem. Finalizacja transakcji oraz wystawienie dokumentu sprzedaży odbędzie się w miejscu dostawy. Zastanawiasz się pewnie, jak to wszystko kontrolować. Pomoże Ci w tym system iPOS Web. Dzięki niemu możesz zdalnie obserwować wyniki sprzedaży, przejrzeć każdą wystawioną transakcję, kontrolować pracę swoich pracowników, a nawet sprawdzić, czy na magazynie masz jeszcze zapas potrzebnego asortymentu.
iPOS sprawdzi się w każdym biznesie. Wybierz, na jakim kasoterminalu chcesz pracować. Na stacjonarnym czy na mobilnym. Wolisz większy czy mniejszy ekran. iPOS sprosta wszystkim wymaganiom. Niezależnie od tego, na jaki model lub zestaw kasoterminali się zdecydujesz, otrzymasz dostęp do systemu iPOS Web, dzięki któremu zyskasz pełną kontrolę. Funkcjonalności kasoterminali i iPOS Web dostosowujesz według swoich potrzeb, wybierając jedną z kilku taryf iPOS. Między taryfami możesz się dowolnie przełączać lub czasowo je zawiesić, jeśli pracujesz sezonowo. Kiedy Twój biznes urośnie, nie musisz wymieniać urządzenia. Po prostu przejdź na wyższy plan. Wejdź na i p o s kropka p l i uwolnij się od ograniczeń kasy fiskalnej.